Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w Tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą Twoje wielkie dni. Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w Tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą Twoje wielkie dni.
Dwa dni po kanonizacji naszego świętego papieża Polaka dziękujemy Panu śpiewem, tańcem i modlitwą za wielkie dzieła, które dla nas czyni. A wsłuchując się w naukę świętego Jana Pawła II i historię procesu jego beatyfikacji i kanonizacji, postarajmy się go naśladować, gdyż Bóg i do nas mówi: Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty.
Tyś jest święty,
Tyś jest święty,
Tyś potężny,
Tyś potężny,
Tyś jest godzien,
Tyś jest godzien,
by dać Ci cześć.
By dać Ci cześć.
Chcę Cię słuchać,
Chcę Cię słuchać
iść za Tobą,
i za Tobą.
Chcę Cię kochać
Chcę Cię kochać
po wszystkie dni,
po wszystkie dni.
Zamierzenie takie Bóg w niebiosach miał, Słowianina światu nam papieża dał. Z Wadowic nieznanych, gdzie Wojtyły ląd, do wiecznego Rzymu na Piotrowy tron. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do naszych serc. Tak czynił papież, między ludźmi był, uczył i pocieszał, nie żałując sił. Godny sługa Boży świat przemienić chciał, prawdę oraz wiarę w sercach ludzi siał. Pielgrzym wielki pasterz nam nadzieję niósł, Maryi zawierzył odstęp totus tuus. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do naszych serc.
Za Twe cierpienia kochamy Cię, za Twe modlitwy kochamy Cię, za Twoje troski kochamy Cię i za dobroć Polski kochamy Cię. Za każdy uśmiech Twój kochamy Cię, za świętość Twą i znój kochamy Cię, za wiarę Twoją w nas kochamy Cię, za cały z Tobą czas kochamy Cię. Za przebaczenia dar kochamy Cię, za urok Twój i czar kochamy Cię, na dobre i na złe. Kochamy Cię, my polskie dzieci Twe. Kochamy Cię, my polskie dzieci Twe. Kochamy Cię.
Człowieka nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa.
Nie można zrozumieć ani kim jest, ani jaka jest jego właściwa godność.
Ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie.
Nie chcę się skarżyć na swój los. Nie proszę więcej, niż dać możesz. I ciągle mam nadzieję, że chyba wiesz, co robisz, Boże. Ona była piękną dziewczyną, a on był pięknym chłopakiem. Ja niepotrzebną kruszyną, rzuconym ze gniazdo ptakiem. Ty miałaś włosy z obrączek, jego trzymałaś za rękę. Moich nie chciałaś rączek, nie trzeba ci było więcej. Dziś miałabym 16 lat, tyle co ty wtedy, mamo. Dziś cieszyłby mnie ten świat i przeżyłabym to samo. Mamo, nie chciałam umierać, dlaczego mnie nie kochałaś? Nie miałaś prawa odebrać mi życia, chociaż mi je dałaś.
Maryja, Ave Maryja, u Boga wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Jesteś młody, jesteś młody, zbuntowany, zbuntowany. Szukasz czegoś, szukasz Czegoś sfrustrowany, sfrustrowany.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy tłumił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Zanim stąd odejdę, proszę was, powiedział nasz ukochany Ojciec Święty, abyście nigdy nie wątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili się, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy.
Z tej ziemi, która na przestrzeni wieków zawsze Bogu wierna była, tu za wiarę nasz dziad.
Papież Franciszek wyznaczył na dzień 27 kwietnia 2014 roku, to jest Niedzielę Miłosierdzia Bożego, kanonizację dwóch papieży, Jana Pawła II i Jana XXIII.
Stało się
Jan Paweł II, człowiek, którego kochaliśmy i kochamy.
Odszedł, odszedł do Maryi, do swojej matki. Ona zabrała go do siebie, dała ukojenie, sprawiła, że ból i cierpienie zniknęły. Teraz patrzy na nas z góry, opiekuje się nami jak ojciec. Chodząc po ziemi, czynił cuda, będąc w niebie, nadal je czyni. Jan Paweł II, człowiek, który dawał nadzieję, nadzieję na lepsze jutro. Każdego dnia modlimy się do niego. Właśnie w niedzielę, w niedzielę właśnie został świętym.